Zapraszam na śniadanie do łóżka. Dzisiejsze śniadania to klasyk, który kochają kobiety. Tost z awokado i jajkiem, ale w nieco innej, ciekawszej odsłonie. Niby proste, ale z pomysłem. W końcu najlepszym sposobem na to, żebym zaimponować swojej drugiej połówce, jest przygotować dla niej coś pysznego i wyjątkowego. A kiedy kuchnia pachnie miłością, to nawet zwykły poranek robi się magiczny. A więc zacznijmy od guacamole. Przykrojemy awokado na pół, wyciągnijmy pestkę, natniemy kostkę, a następnie wyciągniemy łyżką do miski. Czy wiecie, że awokado jest owocem, a nie warzywem? A więc będzie to dzisiaj nasz owoc miłości. Kroimy cebulę w bardzo drobną kostkę. Dodajemy cebulę, sok z cytryny i jedną łyżkę oliwy. Odrobinę soli i rozgniatamy. Teraz jest czas na ten element zaskoczenia, czyli wstążki jajeczne Kinshi Tamago, które pochodzą z Japonii. Dodajemy odrobinę soli oraz odrobinę cukru. Kinshi Tamago dosłownie oznacza złote nitki jajka. Ubijamy jajka, a następnie będziemy je smażyć jak naleśniki, jeden za drugim. Dodajemy odrobinę masła, rozpuszczamy go, a następnie wlewamy nasz nieprawdziwy naleśnik, który powstał tylko z jednego jajka. Zobaczcie, jaki cienki i piękny naleśnik nam wyszedł. Gotowe naleśniki zwijamy w rulon i dajemy im odpocząć kilka minut, a w tym czasie będziemy podgrzewać grzankę. Pokroimy chleb i będziemy go podsmażyć na patelni. Patrzcie, jaka u mnie jest gruba kromka. Teraz podlejemy oliwą. Proszę bardzo. I posmażymy do złotego koloru. Przenosimy naszą grzankę z czułością na talerz i tutaj zaczyna się nasza miłosna opowieść. Otulamy naszą grzankę guacamole, zostawiając środek na niespodziankę. Wypełniamy je delikatnym serkiem wiejskim, który wtopi się w smak i doda lekkości i świeżości. Teraz czas na nasze złote nitki Kinshi Tamago. Będę je kroił w cienkie plasterki. Na wierzchu ułóż omlet, ciepły, pachnący, niczym objęcie o poranku. Dodajemy ostry i namiętny posolunek oleju chili i na koniec posypujemy orzeszkami ziemnymi. Voila! Śniadania do łóżka dla ukochanej osoby. I pamiętajcie, w życiu są ważne takie małe, drobne gesty. I to jest przepis na miłość.